Pielgrzymka z krzyżem symbolizującym męczeńską śmierć księdza Jerzego Popiełuszki do Płockiego Parku Pamięci jest wyjątkowym wydarzeniem dla naszej wspólnoty. Jest to nobilitacja i dowód uznania dla ludzi tworzących miejsce pamięci bohaterom narodowym oraz miejsce modlitwy za ojczyznę. Oddajemy dziś należny hołd człowiekowi Solidarności, błogosławionemu księdzu Jerzemu Popiełuszce, który potrafił służyć ojczyźnie najlepiej jak można, oddając życie śmiercią męczeńską. Solidarność lat 80. jako ruch społeczny pokazała nam, że zjednoczeni Polacy pod sztandarem najlepszej matki, Maryi, Matki Boga i Królowej Polski, mogą pokonać największych wrogów swojej ojczyzny. Taki był rok 80. Tak było w roku 20. Tak było z obroną Częstochowy przed Szwedami i pod Wiedniem przed Turkami. Zatroskani o los Polaków prosimy błogosławionego księdza Jerzego o to, aby w naszej ukochanej ojczyźnie zawsze prawda zwyciężała, a solidarność między ludźmi polegała na tych wartościach, które naszego brata doprowadziły do świętości. Dziś, 7 października 2012 roku, w pierwszą rocznicę poświęcenia Płockiego Parku Pamięci, mam honor i zaszczyt powitać szczególnego gościa, panią Grażynę Siemioniuk, siostrzenicę księdza Jerzego Popiełuszki. Serdecznie. Także serdecznie chciałem powitać przedstawicieli Rady Kościelnej Służby Porządkowej Totus Tuus przy kościele pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki na Żoliborzu w Warszawie. Przynieśli w to szczególne miejsce krzyż, tu do Trzepowa, do Parku Pamięci, do miejsca modlitwy za ojczyznę, krzyż piątniczy od grobu księdza Jerzego Popiełuszki. Serdecznie witam przedstawicieli rodzin katyńskich, z którymi łączy nas szczególna więź miłości i braterstwa ze względu na wspólne miejsce pamięci waszych najbliższych. Płocki Park Pamięci. Witamy Was serdecznie.
Witam przedstawicieli Parlamentu Rzeczypospolitej Polskiej, pana senatora Marka Martynowskiego. Serdecznie witamy, a także pana posła Wojciecha Jasińskiego. Serdecznie witam przedstawicieli Solidarności Regionu Mazowsze. Serdecznie. Witam także wszystkie poczty sztandarowe, które uświetniły dzisiejszą naszą uroczystość. W tej chwili rozpocznie się uroczysta celebra mszy świętej pod przewodnictwem księdza Wojciecha Koszuckiego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od tego, który jest, który był i który przychodzi, niech będą z wami wszystkimi. Niedzielę 27 w ciągu roku kościelnego, która rozpoczyna także Tydzień Miłosierdzia, gromadzimy się tutaj w parafii świętego Aleksego. Gromadzimy się zebrani wokół tego, co wydarzyło się w 2010 roku, katastrofy smoleńskiej. Gromadzimy się, aby modlić się w intencji ojczyzny, aby modlić się w intencji tych, którzy właśnie pod Smoleńskiem zginęli, ale także by modlić się w intencji wszystkich tutejszych parafian i pielgrzymów.
Każda niedziela to pamiątka zmartwychwstania, dlatego dla nas, ludzi wiary, śmierć nie jest końcem, jest przejściem z życia doczesnego do życia wiecznego. Dla nas, którzy ufamy Bogu, wierzymy, że z każdej śmierci, tak jak ze śmierci błogosławionego księdza Jerzego, może wyniknąć dobro. Dlatego błagamy Boga, aby także z tej śmierci pod Smoleńskiem wynikło dobro dla naszej ojczyzny. Sakramentalnym. Natomiast dzisiaj słyszymy także fragment z listu do Hebrajczyków, mówiący o tym, że Jezus, chociaż chwałą i czcią był ukoronowany, to jednak zaznał śmierci za wszystkich, że życie swoje oddaje za wszystkich, a więc także za tych, którzy pobłądzili, także za tych, których małżeństwa się rozpadły, także za tych, którzy pogrążyli się w rozpaczy, w smutku, w zwątpieniu, których przygnębia sytuacja, którą dzisiaj mamy i w Polsce, i na świecie. I z tego powodu zamiast próbować ją zmienić, wpadają w rozpacz albo stają się cyniczni, przestają słuchać. Także za tych Jezus składa siebie w ofierze Bogu. Zobaczmy jeszcze, można powiedzieć, dziwniejsze słowa, jeszcze bardziej przedziwne słowa. Święty Paweł mówi, że przewodnika ich zbawienia udoskonalił przez cierpienie. Czyli, że cierpienie może udoskonalać człowieka. Właśnie jego człowieczeństwo. I mamy na to wiele, wiele przykładów, zarówno pośród świętych i błogosławionych, jak właśnie nasz patron naszego sanktuarium, błogosławiony ksiądz Jerzy, który przez cierpienie przeszedł do chwały ołtarzy. Jak też wielu, wielu ludzi żyjących pośród nas, tu obecnych, w naszych czasach, którzy w sposób ofiarny, gotowy do poświęceń, dzielą się tym, co mają najlepsze. Potrafią sobie odmówić, by kogoś obdarować, z kimś się podzielić. Potrafią odmówić sobie odpoczynku, by pomóc drugiej osobie.
I w ten sposób podejmują cierpienie, ale to cierpienie ich udoskonala. Niestety wobec cierpienia są dwie postawy, dwie możliwe postawy, zwłaszcza wobec cierpienia, które pojawia się niespodziewanie, które przychodzi w najmniej oczekiwanym momencie. Pierwsza reakcja to bardzo często bunt, sprzeciw, pretensja, często pod adresem samego Boga. I jeśli chodzi o pierwszy odruch, no to można powiedzieć, że to jeszcze nic złego, bo w pierwszej chwili człowiek nie myśli racjonalnie. Ale jeżeli ten bunt trwa, jeżeli człowiek przestaje słuchać, co Bóg mu chce powiedzieć w tym cierpieniu, to w tym momencie już jest bardzo niedobrze. Druga postawa wobec cierpienia to przyjęcie go. Przyjęcie z pokorą. Przyjęcie, choć jest ono trudne, choć po ludzku chciałoby się inaczej, to jednak przyjmuję to cierpienie, bo wiem, że ono mogło dotknąć nie tylko mnie, mogło dotknąć także innych. A być może ktoś inny obok mnie cierpi dużo bardziej niż ja. I być może, że ja w swoim cierpieniu mogę dla kogoś być pomocą. I to jest przykład wspaniałych rodzin, wspaniałych ojców i matek, którzy po stracie własnego dziecka zaczynają pomagać innym, chorym dzieciom, rodzinom, w których jest podobny problem, jak wydarzył się w ich małżeństwie, w ich rodzinie. A więc widzimy, że rzeczywiście można przeżywać cierpienie po Bożemu i wtedy jest ono piękne, wtedy jest ono rozwijające, czymś, co rozwija moje człowieczeństwo, sprawia, że staje się bardziej ludzki, staje się bardziej człowiekiem. A można śmiało powiedzieć, staje się bardziej podobny do Chrystusa, który przeszedł przez cierpienie niewyobrażalnie większe. Z miłości do każdego z nas, tak jak mówiłem, i do tych, którzy są Mu za to wdzięczni, i do tych, którzy drwią sobie z tego, robią żarty.
Chrystus uczy nas, że mamy miłować nie tylko bliźniego, ale mamy modlić się nawet za naszych prześladowców, za naszych nieprzyjaciół. Że nie mamy złorzeczyć, ale mamy błogosławić. Dlatego prośmy dzisiaj Pana Jezusa, prośmy świętą siostrę Faustynę, którą będziemy jeszcze odwiedzać na naszym pielgrzymim szlaku, a której wspomnienie przeżywaliśmy w ubiegłym tygodniu. Prośmy błogosławionego księdza Jerzego, abyśmy wobec cierpienia potrafili przyjąć tę dobrą, właściwą postawę i by z naszych cierpień Pan Bóg wyprowadził dobro. Amen.
Szczęśliwy człowiek, który boi się Pana. Prośmy za Kościół powszechny, by napełniony łaską bojaźni Bożej i wzmocniony przykładem wiernych sług swoich, nieustannie strzegł wiary ojców naszych i godności człowieka. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ten, który uświęca, jak ci, którzy mają być uświęceni, z jednego są wszyscy. Prośmy za papieża Benedykta XVI, naszych biskupów i kapłanów, by wzorem polskiego męczennika, błogosławionego księdza Jerzego, promieniowali światłem prawdy, która otwiera serce na to, czego umysł nie jest w stanie zrozumieć. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Co Bóg złączył, to człowiek niech nie rozdziela. Módlmy się za rodziny smoleńskie, scementowane miłością małżeńską, rodzicielską i przyjacielską, poranione dramatycznym odejściem najbliższych i przewrotnością zwolenników półprawd i kłamstw. Niech wiara w zwycięstwo prawdy i nadzieja niebieskiego spotkania z bliskimi przyniesie pokój ich sercom i ulgę w cierpieniu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Z łaski Bożej za wszystkich zaznał śmierci. Módlmy się za nieprzyjaciół Kościoła, wątpiących, niewierzących i obojętnych, by w barwach jesiennego krajobrazu rozpoznali piękno Stwórcy i zatęsknili za rajem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego.
Prośmy za młodzież polską, by dorastając do wielkich spraw w czasach kryzysu i upadku wartości, z ufnością dziecka szła za Jezusem i Jego Matką. Z ufnością dziecka kochała Ojczyznę i jak dziecko zachwycała się tym, co nasze, polskie, narodowe i święte, orłem, godłem, sztandarem i patriotyczną pieśnią. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Kładł na nie ręce i błogosławił je. Módlmy się o dar jedności i Boże błogosławieństwo dla nas wszystkich. Niech dobry Bóg ma nas w opiece na wszystkich drogach naszego posługiwania, a ojcowski dotyk dłoni umacnia w chwilach zwątpienia, bezsilności, niewiary. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże, dzięki Twojej łasce błogosławiony ksiądz Jerzy odważnie głosił Twoje słowo. Spraw, niech jego wstawiennictwo wyjedna nam Twoją pomoc do wypełnienia misji życiowej wszystkim, za których się dziś modlimy. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Się nad ołtarza ziemia z grobu księdza Popiełuszki oraz repliki krzyża pątniczego.
Czcigodny księże proboszczu parafii świętego Aleksego w Płocku Trzepowo, drodzy parafianie, droga społeczności ziemi płockiej. Pielgrzymka z krzyżem symbolizującym męczeńską śmierć błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki zorganizowana została przez członków Kościelnej Służby Porządkowej Totus Tuus Archidiecezji Metropolitalnej Warszawskiej i Warszawsko-Praskiej, pełniących 28 lat honorowo całodobową wartę przy grobie kapłana męczennika na warszawskim Żoliborzu, pod przewodnictwem proboszcza parafii świętego Stanisława Kostki w Warszawie, księdza prałata Tadeusza Bożełko.
Głównym celem zorganizowanej pielgrzymki jest błaganie Pana Boga o potrzebne łaski dla Jego Świątobliwości Ojca Świętego Benedykta XVI, księdza prymasa, biskupów i całego polskiego Kościoła, a także prośba o rychłą beatyfikację sługi Bożego kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia. Pielgrzymka jest również dziękczynieniem za beatyfikację Ojca Świętego Jana Pawła II i księdza Jerzego Popiełuszki i błaganiem o ich kanonizację. Krzyż pątniczy, o przyjęcie którego prosimy, jest piątym z kolei krzyżem pielgrzymki dziękczynno-błagalnej poświęcony został 26 sierpnia 2012 roku przez księdza biskupa Marka Solarczyka z diecezji warszawsko-praskiej w czasie mszy świętej za ojczyznę w kościele pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki na Żoliborzu. Krzyż pątniczy składa się z trzech krzyży. Najmniejszy 12-centymetrowy, tyle lat kapłaństwa księdza Jerzego. Wykonany jest z drewna z katafalku, na którym stała trumna z ciałem księdza Jerzego w czasie jego pogrzebu. Dwa pozostałe wykonane są z drewna bukowego 1,80 m i dębowego 4 metry. Krzyż ten jest 47. krzyżem, z których dwa postawione zostały poza Polską. Męczeńskiej śmierci księdza Jerzego Popiełuszki. Ojciec Święty Jan Paweł II napisał do pielgrzymów w Wilnie w swoim telegramie z dnia 11 października 1944 roku, cytuję: Krzyż Chrystusowy był dla księdza Jerzego Popiełuszki drogą i przewodnikiem jego chrześcijańskiego i kapłańskiego życia. Z tego krzyża czerpał siłę nieustraszonego głoszenia prawdy i dawania o niej świadectwa. Koniec cytatu. Czcigodny księże proboszczu, prosimy Cię również o przyjęcie urny z ziemią pobraną z grobu błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki na warszawskim Żoliborzu. Urnę przekażą pani Anna Gęziewska, dowódca grupy Totus Tuus z SGGW Warszawa, pan Ryszard Walczak, prezes Ogólnopolskiego Komitetu Pamięci Błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, pan Andrzej Melak, przewodniczący Komitetu Katyńskiego.
Tak. Urnę z ziemią z grobu błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, pobraną w dniu 26 sierpnia 2012 roku przez proboszcza parafii świętego Aleksego w Płocku Trzepowo, księdza kanonika Zbigniewa Kamieckiego, w obecności organizatorów pielgrzymki Warszawa-Płock-Trzepowo, to jest Jana Edwarda Marczaka, przewodniczącego Kościelnej Służby Porządkowej Totus Tuus, Ignacego Kickiego, dowódcę Grupy Siedleckiej, Henryka Rowickiego, dowódcę grupy z Bazyliki Najświętszego Serca Jezusa w Warszawie, Lesława Majewskiego, parafia Bożego Ciała na Kamionku w Warszawie, Ryszarda Walczaka, przewodniczącego Ogólnopolskiego Komitetu Pamięci Błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, Andrzeja Melaka, przewodniczącego Komitetu Katyńskiego, poświęcił ksiądz biskup Marek Stolarczyk z diecezji warszawsko-praskiej. Płock, Trzepowo, dnia 7 października 2012 roku.
Czcigodny księże proboszczu, proszę jeszcze niżej wymienione osoby o przyjęcie repliki krzyża pątniczego i albumu Zwyczajna, niezwyczajna parafia u grobu księdza Jerzego Popiełuszki. Bardzo proszę. Czcigodnego księdza kanonika Marka Zawadzkiego, dziekana dekanatu płockiego zachodniego, czcigodnego księdza kanonika Zbigniewa Kanińskiego, proboszcza parafii świętego Aleksego w Płocku Trzepowo, szanownego pana Wojciecha Jasińskiego, posła Rzeczypospolitej Polskiej, szanownego pana Lecha Latarskiego, wiceprzewodniczącego Rady Miasta Płocka, szanownego pana Lecha Dąbrowskiego, przewodniczącego Społecznego Komitetu Organizacyjnego Płocki Park Pamięci Katyń-Smoleńsk 2010, szanownego pana Bronisława Witkowskiego, prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej Płock-Trzepowo, szanowną panią Mariannę Stawicką, członka Społecznego Komitetu Organizacyjnego Płocki Park Pamięci Katyń-Smoleńsk 2010 i szanownego pana Kazimierza Urbaniaka, prezesa Stowarzyszenia Rodzin Katolickich Diecezji Płockiej.
Pani Maria Stawicka.
Nie, to jest
No dobrze, proszę bardzo. A, przepraszam.